Ustaliliśmy już dość powierzchownie, czego możemy spodziewać się w chapterze dwudziestym piątym na podstawie tego, co widzieliśmy w poprzednim. Czas pójść trochę głębiej i powiedzieć sobie o najbardziej prawdopodobnych scenariuszach. A wy możecie już zamówić preorder koszulki Kawakiego, który jakby idealnie podłożył nam się pod wzór. Koszulka wykonana jest w stu procentach z bawełny z szwalni, mając kompletnie niezmazywalny wzór. Dodatkowo kupując taki preorder bądź inną z koszulek od szesnastego lipca, macie szansę wygrać oficjalne japońskie wydanie całych tomów Boruto, Two Blue Vortexa i pierwszej serii Naruto. Takimi dropami dodatkowymi są jeszcze narutowe bryloczki w różnych motywach i figurka Sasoriego. Pamiętajcie, że ten piękny kawałek jest w preorderze, którego wysyłka zacznie się jakoś pod koniec sierpnia, o czym będę informował na filmach, na Insta i na Discordzie. Jeżeli macie jakieś pytania, to na stronie możecie je śmiało zadawać, tak samo na Instagramie. I teraz jazda do tematu. Oczywiście tym najbardziej prawdopodobny jest to, że Mamushi zawalczy z Demonem, ale co jeżeli coś pójdzie nie tak? Co jeżeli Ikemoto uznał, że Demon jest na tyle O P, jest na tyle postacią neutralną, że nie pozwoli mu walczyć? Co jeżeli nie wymyśli nic, co mogłoby o tak go pokonać po tym, co nam zaprezentowano wcześniej? To może być spory problem, bo podobnie było na przykład z Madarą. Najpierw stworzono go jako tego niepokonanego, potężnego, nieśmiertelnego, a potem przez sto dwadzieścia odcinków nie dało się go pokonać w żaden sposób, aż w końcu wbito mu po prostu nożyk w plecy i wszystko skończyło się bardzo, bardzo średnio, przynajmniej w mojej ocenie. Druga sprawa jest taka, że jest to takie, wiecie, oczywiste. Kashin Koji powiedział nam wprost, że stanie się właśnie to. Więc żeby ta fabuła nie była taka prostoliniowa, to spodziewam się podobnej rzeczy co ostatnio, że rzeczywiście ten Mamushi przyjdzie, ale niekoniecznie przejdzie to w taki sposób, jaki my sobie to wyobrażamy, bo wiadomo, że pierwsze, co nasuwa nam się na myśl, to to, że Demon ją po prostu ochroni. Takie najbardziej prawdopodobne scenariusze, które obejdą się bez udziału Demona lub chwilę po, czyli załóżmy Demon rzeczywiście bawi się z tym Mamushim, daje mu radę, ale ten zastawia jakąś pułapkę i Eida zostanie przeniesiona, ukradziona. No i wtedy pojawia się wielki kłopot. Ale na chwilę to zostawmy. Jeżeli uznamy, że rzeczywiście Mamushi z Demonem będzie walczyć, no to ostatnio zauważyliście coś, co rzeczywiście może mieć duże odzwierciedlenie w rzeczywistości, czyli Bak, ta rzeczywista postać z Mamushiego, bardzo dobrze znała Demona i Eidę. To właśnie on przez lata opiekował się ich jakby ciałami, jakby po prostu nadzorował ich, znał ich całą specyfikację i to on był tą osobą, która ostrzegała Code'a, że nie może ich uwolnić, że stanie się coś strasznego, że nie wie, co go czeka, więc możemy się spodziewać, że kto jak kto, ale to właśnie Bak mógł znać ich specyfikację bardzo dobrze, mógł znać ich każde słabości i przez to Mamushi również może to znać, więc może rzeczywiście tak być, że zna on bardzo łatwy sposób na pozbycie się tego demona, wyłączenie go w jakiś sposób, może zna nawet jakąś komendę, to byłoby coś, co tego demona by nam kompletnie załatwiło. I teraz zakładając te dwie strony, czyli Eida zostanie ukradziona lub Mamushi zna łatwy sposób na pozbycie się demona, to wtedy uważam, że najprawdopodobniej może zjawić się Code, bo kto inny jak nie on, kto inny jak nie osoba, która nadal jest pod wpływem Charmingu, który oczywiście jest zły na nią, ale ten Charming, czyli ta wielka sztuczna miłość, Zwycięży wszystko, więc chcąc nie chcąc on na ratunek mógłby jej przyjść, szczególnie że posiada karmę. Kawaki obecnie tego nie zrobi, to po pierwsze. Po drugie, Kawaki nie jest zbytnio chętny jej pomagać w jakikolwiek sposób. On uważa ją tylko za potrzebną, jeżeli rzeczywiście ona przekazuje mu jakieś informacje, a to, co jest dla niego ważne, to Naruto, a obecnie są gdzie indziej, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, oni zostaną w jakiś sposób zatrzymani. Tego jestem praktycznie pewny. No i posłuchajcie, dlaczego to ma tak bardzo dużo sensu. Po pierwsze, Code potrzebuje jakiegoś buffa, jakiegoś boosta. Przez wiele czasu ten Unlimited White Code był bardzo hypowany, do czasu aż nie dostał po pierwsze od Demona po głowie, co nie było jakimś wielkim zaskoczeniem, ale to było po prostu żenujące przedstawienie na to, jak on się budował, jak on się pokazywał, a potem jak został stłamszony, a potem po prostu zgniecenie go przez Boruto. Te dwie sprawy pokazały nam, że on w jakiś sposób musi się podnieść i on w obecnym stanie nie może po prostu walczyć. On obecnie nawet nie ma ręki. Uważam, że jeden na jeden w takiej bezpośredniej walce z Shinju ma on szansę, szczególnie że to on jest osobą, która ich stworzyła. On jest ich esencją. On może przeciwdziałać ich mocy, bo przecież moc przenoszenia się przez Marks to jest jego oryginalna moc, więc najpewniej tylko on może jej przeciwdziałać. On będzie najsilniejszy przeciwko nim, co by się nie działo. Rzeczywiście dał się złapać temu Ryu w bardzo głupiutki sposób. Potrzebują też takiego Battle I Q doświadczenia, ale tak jak mówię, w takiej walce bezpośredniej jeden na jeden ma on wielkie szanse. I teraz co do tego boosta. My jeszcze niewiele wiemy o cierniowych owocach. Nie wiemy, w jaki dokładnie sposób nasze postacie mają wrócić do swoich pierwotnych ciał, czytaj Shinki i Moegi, ani też nie wiemy, co się stanie, jeżeli ten owoc zjesz. Zjesz, jak robił to Otsutsuki, a Code właśnie za takiego jak najbardziej się uważa. Więc jeżeli ten Code w takiej, wiecie, śmiertelnie ciężkiej walce pokona tego Mamushiego i zje ten owoc, to może stać się coś znowu dziwnego. Kolejna anomalia, kolejna wielka moc przejdzie do niego i mamy kolejny raz Code'ika, który może rzeczywiście stanowić jakieś zagrożenie. Ma to według mnie jak najbardziej sens. Chociaż jak dla mnie, dla takiej fabuły wydaje się to dość takie suche, wiecie. Przychodzi Mamushi po prostu do wioski, Demon zostanie jakoś odseparowany, Eida zostanie jakby skradziona, przychodzi Code, dochodzi do walki, on zjada ten owoc i dostaje po prostu kolejnego boosta. To wydaje się takie znowu prostoliniowe, takie nie w stylu obecnego Ikemoto, który próbuje wychodzić troszeczkę poza schematy, jak widzimy w tych przewidywaniach przyszłości, pojawieniu się w ogóle Shinju. No to jest coś, czego w potem skipie po prostu spodziewać się nie mogliśmy. Więc co mogłoby się stać? Przejdźmy sobie do tych mniej prawdopodobnych scenariuszy, ale do takich bardziej, o których ja bym sobie marzył, których ja bym sobie życzył, które uważam za dobre, czyli na przykład Kakashi pojawi się w wiosce i przynajmniej na jakiś czas zatrzyma tego Mamushiego, w końcu się w jakiś sposób pokaże. Pamiętajmy, że Kakashi nie jest taki stary, jest on w wieku mniej więcej Jiraiya Shippudena, a Jiraiya był osobą, której całe Akatsuki się bało w swoich najlepszych czasach, więc to nie jest tak, że on jest dziadkiem i nic nie potrafi. On się buduje na takiego emeryta, ale to nie jest słaba osoba. Wydaje mi się, że obecnie nie istnieje ani jeden człowiek z większym Battle I Q na świecie niż on, z większym doświadczeniem. To jest osoba, która biła się z Kagują jako jedna z naprawdę niewielu postaci w całym uniwersum i na dodatek odegrał tam kluczową rolę. Sakura oczywiście też tam była i mimo tego, że zadała ten kluczowy cios, to mimo wszystko była tym dodatkiem, a on naprawdę zrobił wiele. Mimo tego, że nie ma Double Mangekyo, no to nadal jest to Kakashi, który ma masę technik i właśnie na kogoś takiego jak Mamushi, czyli wiele silniejszą osobę w mocy, ale taką zezwierzęconą, nie do końca inteligentną, mógłby się naprawdę bardzo fajnie pokazać i chciałbym to zobaczyć. I oczywiście nie mówię tutaj od razu o tym, że Kakashi miałby go dosłownie uziemić, pokonać, ten owoc od niego zebrać, ale przynajmniej żeby ten Kakashi odegrał jakąś rolę. Bo kolejna opcja jest taka, że zobaczymy pozostałą gwardię Konohy. Ostatnio powiedziałem, że nikt w wiosce nie pomoże, bo przecież Konohamaru jest najsilniejszym Joninem, więc to jest kompletnie bez sensu. No ale z drugiej strony, gdyby jednak Ikemoto chciał jakkolwiek te postacie z Shippudena wykorzystać, gdyby nie był aż tak uparty, tworząc tylko swoje postacie, opierając wszystko dosłownie na tych postaciach, no to przecież mamy Sakurę, Saya, Roka Lee, Chojiego, to nie są słabi shinobi. Oni wykraczają daleko poza jakiegoś Jonina silnego. Oni w większości przecież podchodzą pod Kage, więc czego by ich nie wykorzystać, szczególnie biednego Roka Lee, który został po prostu stłamszony do ziemi. Oczywiście jest to scenariusz, który uważam za bardzo, bardzo mało prawdopodobny, tym bardziej jakąś grupową walkę Starej Gwardii, ale rzeczywiście fajnie by było chociaż przez moment ich zobaczyć. Tak jak mówię, nie w takiej sytuacji jak Ishiki, który przyszedł sobie do wioski, oni na niego skoczyli, zobaczyliśmy rozbłysk i akcja się skończyła, bo to było po prostu żenujące na maksa, ale co najmniej te pięć dziesięć stron, w których oni widać, że ze swoim zgraniem i Battle I Q, tym całym bagażem doświadczeń, który zebrali, dają radę osobie silniejszej. Dobra, jeżeli pogadaliśmy sobie o scenariuszach prawdopodobnych, mniej prawdopodobnych i tego prawdopodobnego, co bym chciał zobaczyć, to teraz przejdźmy do czegoś, w co nie do końca wierzę, ale chciałbym zobaczyć. Czyli Kakashi przez ten cały czas jest poza wioską, wiemy to, ale nie wiemy o tym, że jego misją jest znalezienie Code'a i jakieś zneutralizowanie go. No jeżeli ja miałbym kogokolwiek wysyłać właśnie do znalezienia Code'a i spróbowania go naprostować, bo prawdopodobnie to on może być kluczem do jakby zniszczenia tych Shinju, bo jest on ich stwórcą, no to wysłałbym A. Kakashiego, B. Saya. A z tego względu, że Sai ma bardzo niskie społeczne umiejętności, no to Kakashi wydaje się idealną postacią do tego typu wychowanków, których miał naprawdę trudnych. Sasuke, Naruto, Sakura, wcześniej Obito, on naprawdę miał do czynienia z, z wieloma wybrykami, z którymi rzeczywiście poradził sobie lepiej lub gorzej, ale jest on jedyną osobą, która z takimi osobami miała do czynienia. Jeżeli Boruto off-screen spotkał się gdzieś z Kakashi, mówiąc mu, że musi znaleźć Code'a, przetłumaczyć mu pewne rzeczy, no to bardzo ciekawą rzeczą byłoby, gdyby Code by się zjawił, a nagle za nim Kakashi, albo na odwrót. To byłoby kozackie wejście. I ja nie mówię tutaj, że Code od razu przeszedłby na stronę wioski liścia, ale w jego interesie również jest pozbycie się Shinju i prawdopodobnie nadal będzie zacierał sobie rączki na owoc z Mamushiego, I też wiemy o tym, że Bug nie jest żadnym priorytetem, żeby go wybudzać, jakby on nikogo nie obchodzi. I to nie mówię nawet o nas, bo nas też, ale nikogo w tamtym świecie. Jest to zwykły dziaduszek na usługach Boro, który sobie tam pracował, więc nikt nie będzie zabiegał o to, żeby go odratować. Także ten owoc jest skazany na to, żeby albo Jura, albo Code go po prostu zeżarli. Już od dłuższego czasu, jak pewnie wiecie, marzy mi się taka sytuacja, w której Kakashi właśnie oswaja tego Code'a w jakiś sposób. Może nie tak doszczętnie, bo to będzie takie, wiecie, dzikie lwiątko, które ciężko opanować, ale on będzie tym, który w jakiś sposób będzie w stanie pokryć jego daddy issues i pod pewnymi względami okiełznać. No po prostu nie chce mi się wierzyć w to, że Kakashi będzie zamknięty w tej serii i będzie nam mówione, że on po prostu jest gdzie indziej, koniec, kropka. To byłby wielki, wielki zawód, dlatego takie połączenie wydaje się najbardziej realistyczne. Wierzę w to, że to się uda. Ostatnie, co przychodzi mi do głowy, które jest najbardziej nieprawdopodobne dla mnie, ale nadal możliwe, to Code, który potrzebuje boosta. A co tak naprawdę Code potrzebuje i co rzeczywiście mógłby on znaleźć za pomocą karmy czy marksów? No jest to dość radykalne, ale rzeczywiście mógłby on skraść Rinnegana. Rinnegana Madary. On za pomocą karmy, za pomocą marksów może dostać się wszędzie. Może zebrać masę informacji, dzięki swojej sile może złamać każdą pieczęć, która była robiona w tamtych czasach, bo wątpię, żeby został zniszczony. I wtedy prawdopodobnie bym nad tym trochę ubolewał, ale Code dostałby Rinnegana, a może i double Rinnegana i wtedy mielibyśmy już kompletne science fiction, czyli nieokiełznany Code z double Rinneganem Madary. To wydaje się najbardziej nieprawdopodobne, ale Code potrzebuje tego boosta. Tak jak mówiłem, ja obstawiam w to, że on będzie jednym z głównych osób, które w tym arku się zjawią, które pokonają Mamushiego i które jego owoc zeżrą. No najgorsze by to było, gdyby jednak on nie brał żadnego udziału w akcji, a na koniec by po prostu ten owoc zakosił i zeżarł. To byłoby bardzo, bardzo w stylu Code'a akurat. A teraz myślę, że czas na was. Jak wy to widzicie? Czy powrót Kakashiego w takim momencie ma jakikolwiek sens? Czy ogólnie powrót Kakashiego ma sens? Czy Ikemoto powinien korzystać z tych postaci pobocznych jak Rock Lee, Choji, Sakura? Czy powinni oni dostać jakąś rolę? Ja tutaj nie mówię, żeby oni grali jakieś główne skrzypce, ale oni nie są byle kim. Powinni brać jakiś czynny udział w obronie wioski, jeżeli jest ona atakowana, bo jeżeli oni po prostu stoją jak kołki i dają zrobić coś komuś innemu, to po prostu nie pasuje mi to do ich postaci, które zostały stworzone wiele wcześniej, ale boję się, że Ikemoto po prostu boi się ruszać te postacie, boi się ruszać postaci, których nie on tworzył, bo nie do końca potrafi z nich korzystać. Za to potrafi korzystać z postaci, które tworzył sam od zera, takie jak właśnie Kawaki, Boruto, Jura, Demon i wszystkie inne. Zobaczymy. Ostatnio podrzuciliście naprawdę dużo fajnych pomysłów, więc liczę na waszą kreatywność. Jeżeli nie chce wam się pisać, no to możecie zostawić komentarz jakiś do statystyk. Widziałem też jakąś opcję na podbicie filmu. Cokolwiek to znaczy, możecie też ten film podbić, zostawić lajka, suba. Pamiętajcie o preorderach koszulki Kawakiego, które ruszają sobie już niebawem, żebyście się czasem nie spóźnili, bo oryginalne japońskie mangi Two Blue Vortexa też czekają razem z tymi koszulkami dla was. Także do następnego i cześć.